Jak nabiał wpływa na Twoje zdrowie? Hej, jestem holistycznym trenerem, pomagam ludziom przywrócić organizm do prawidłowego funkcjonowania, żeby czuli się optymalnie. Jednym z ważnych aspektów, który musimy poruszyć, to to, że ludzie nadal jedzą produkty, które sprawiają im problemy. Jednym z najczęstszych produktów, który sprawia problemy i negatywne reakcje, które dają symptomy takie, że po prostu wywołują stany chorobowe w organizmie, jest nadmierna konsumpcja nabiału. Kiedy ludzie mają reakcje autoimmunologiczne do nabiału, nietolerancję lub nawet alergie, o których nie są świadomi, ich organizm dostaje stanu zapalnego, wzrost temperatury, mają problemy ze snem z powodu nadmiernego pocenia się, stan zapalny układu pokarmowego, wydęty brzuch, gazy, wzdęcia i po prostu śmierdzące stolce. Nawet dziąsła mogą łatwo zaczynać krwawić podczas szczotkowania. Co więcej, zęby mogą zacząć się ruszać, wywoływać infekcje lub pogłębiać dotychczasowe. Co możesz zrobić, to usunąć nabiał na 4 dni i sprawdzić, jak się będziesz czuć. Jest to łatwy pierwszy krok. Jeśli czujesz się lepiej, możesz zacząć tylko samym masłem. Następnie spróbować mleka, najlepiej surowego, jeśli masz dostęp. Jeśli nie czujesz się lepiej, całkowicie wyeliminuj nabiał. To są bardzo istotne rzeczy, o których powinieneś mieć świadomość. Jeśli masz nad czym pracować, otwieram współpracę 1 na 1. Wyślij wiadomość z zapytaniem.